Witam serdecznie, Odyn z tej strony. Kolejny dzień, kolejne przygody i będą dzisiaj przygody. Będą w dniu dzisiejszym poszukiwania. Ja nie ukrywam, jest godzina 10:30 i dopiero wstałem, obudzony telefonem. Bo wczoraj wam do trzeciej chyba robiłem film. I teraz herbata, szybki ogar i prawdopodobnie uciekam. Uciekam na Jurę Krakowsko-Częstochowską. Do sapera. Szybki herbatson. Już po parze serii pewnie. Jedną bardzo ciekawą rzecz jeszcze wam przed wyjazdem pokażę. Mianowicie mamy nową odsłonę naszej strony Odyńce. Jest o wiele bardziej przejrzysta, o wiele lepiej są kategorie porobione. Dane kontaktowe od razu u góry i jest taka przejrzysta dla osób początkujących, bo rozszerzamy swój asortyment o odzież i o kampery. Kampery już wkrótce, czyli vanlife i tak dalej. I tutaj jest ta strona naprawdę taka bardzo fajna, przejrzysta, zintegrowana z YouTube'em, z tym wszystkim. I wchodzicie sobie na przykład, nie wiem, w te detektory i wam się już podstrona od samych detektorów włącza, więc o wiele fajniej, przejrzyście to jest dla was zrobione, plus te wszystkie dane kontaktowe, bo o to najbardziej gdzieś tam zabiegacie. I detektory to mamy podzielone na detektory lądowe, wodoodporne do słodkiej, do morskiej, dla dzieci, dla początkujących, do nurkowania, według producentów, pinpointery, promocje. To wszystko jest bardzo fajnie zrobione tutaj. Outdoor, znowu odzież, akcesoria biwakowe, bon podarunkowy i jeszcze tu będzie kamper później. No, tyle się chciałem pochwalić, że mamy nową odsłonę strony. No ale teraz palę wroty i jedziemy na poszukiwania. Będziemy się widzieli z saperem. Trzeba ogarnąć szybko busa, żeby się nic nie połamało, jak ruszę. Wio płotka, kobyłko. Myk. Z tego, co ogarniam, to jest miejsce tajne. I ja nie mogę wspominać, co to jest za miejsce. Mogę tylko wspomnieć o tym, że będziemy prawdopodobnie poszukiwali jakiegoś średniowiecznego oręża. Po kimś, kto stanął w szranki z kimś. Przeteleportowałem się do lasu. I patrzcie, kogo spotkałem, jakiego gagatka. Wygląda jak He-Man i półrobot.
Nie, pół He-Man, ćwierć kury, a ta dalsza ćwierć kury jeszcze nie zidentyfikowana.
Witaj, saper.
Cześć, witam widzowie Odyna. Witam was serdecznie w lesie, w Małopolsce, w bardzo ciekawym lesie i wraz z Odynem będziemy dzisiaj szukać Podkładek, nie, a dokładnie śladów średniowiecznych szlaków.
podkładek.
Mam nadzieję, że cokolwiek trafimy. A ostatnio się grubo udało trafić.
No, u saperka nie wiem, czy widzieliście, bo ja widziałem i to chyba z dwa razy, jak po gwoździach przez groty do unikatowej monety.
Do
Druga
No, znana w Polsce, będzie o tym odcinek. Będę go teraz tam robił, ale najpierw identyfikacja porządniejsza.
Ale w ogóle podziwiam tą osobę, która identyfikowała tą monetę, bo tam jest, powiedzmy, że nie wiem, z 40% ubytek w samym środku.
No. Teraz zobaczymy. Najpierw musimy się gdzieś tutaj poszwędać po tych lasach. Zobaczymy, co będzie. Pogoda jest w miarę, w końcu zaczyna się klarować, ale i tak tak nie jest przyjemna taka, jak była ostatnio.
Podążam za tobą.
No dobra, Odyn. To zaraz to. Odpalamy sprzęty i do boju.
Powodzenia.
No.
Saper od kuchni. Leźliśmy taką drogą, weszliśmy w las i mam pierwszy taki kuty gwóźdź. Pognębmy tu to. Jakiś kolorowy sygnał, nie na samym wierzchu. Zobaczymy. Czyżby to? Fajnie, blaszka. Saper jak zwykle mnie zostawił w tyle w ciul, bo ja chodzę i gnębię takie małe sygnały powierzchniowe. Ale to zdaję egzamin, bo mam pierścionek jakiejś małej dziewczynki z takim małym, no właśnie, szafirem, tak? To jest plastikowe, to jest odpustowy. Ale wiecie, pierścionek z lasu? No ja jestem happy. Happy, happy. 86. Jak 1 euro z Albanii. Ale zobaczymy, co to jest. Jest głębiej, więc fajnie. Jak nie będzie to polmos, to będzie jeszcze fajniej, nie? Tylko trzeba to tak... A może już to wydobyłem. Ale zobaczymy, nie? Zobaczymy, czy wydobyłem. Nie wziąłem pointera. Ja machałem tutaj i jak machałem tutaj, to on mi wskazywał kolor, a to jest żelazo na samym wierzchu i to jest fragment jakiegoś kozika starego. Wciul starego kozika. I nie był głęboko. Ja kopałem w dół, a to było praktycznie tutaj, widzicie? To było, nie wiem, z 3 cm, z 4 cm w gruncie gdzieś tutaj. Obok po prostu machałem. Jakiś czas później sapera nie widzę, ale gdzieś się tam musiał zatrzymać bez ruchu. A ja tutaj sygnał miałem 90, słuchajcie. I widziałem gdzieś monetę. Widziałem gdzieś monetę, jest. I to będzie kopiejka. Pewnie, że tak. Jedna kopiejka widać. Chyba 1899 jest. O, i z tej strony brzydka. Myk, tak to wygląda. Ale zazgrzytało drzewo. A koło tej kopiejki taki kawałek łańcucha z zawiesia się wyrwał. Które to tak skrzypi? W ogóle jaki piękny jest ten las. Tam, gdzie byłem z Gruchą ostatnio i z Ferajną też było ładnie, ale tutaj jest tak, wiecie, te listki to dopiero wstają. W ogóle zobaczcie na to. Jakie to śliczne. Kolejny sygnał przy takim pieńku. Taka śrubka.
Widać tu jakiś... No właśnie. Widać tu jakąś krągłość. I nie jest to czasami zakrętka od jakiejś odznaki? Nakrętka od odznaki Łódź. Od polskiej odznaki. Łódź. Gra. To jest chyba imię, nazwisko. B. Gra. Coś tam. Ciekawe, czy coś tu będzie blisko tego. Saper mówi, żeby się pokręcił. Też bym się pokręcił bez tego, jak on by mi nie powiedział. Przy tym tam pieńku była ta nakrętka z odznaki, a tutaj na samym wierzchu bardzo ciekawy przedmiot. Fest stary. Jeszcze go nie wyczyściłem. Albo mi wygląda na jakąś szkaplerz stary. No, ale nie wyczyszczę teraz tego. Ewidentnie jakiś bardzo stary szkaplerz. Wciul stary. Oj, fajne rzeczy tu wychodzą. Wyczyśćmy to. No nie mam szczoteczki. Dziękuję. Patrzcie, Artur nad moją dziurą klęczy. On wszystko nagrał. Ja na początku kolor, potem żelazo, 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 kolor, żelazo, kolor, żelazo. Podkopaliśmy i w końcu głęboka boratyna. Chociaż ja nie jestem przekonany na 100%, czy to boratyna, bo jest za bardzo skatowana. Fajna kosa. Fajna, fajna. Zdobiona taka.
O!
Zdobiona w jakiegoś lamparta, cholera wie w co.
Jaki bebok tu jest.
Bebok?
Ale czekaj, ładna.
Lis.
Z takim ładnym ogonem.
Z lisem.
Liszka, jak lis, no. Nie wiem, co to za pysk. Pysk jak zająca. Nie, jak pies tropiący, już nie wiem, co to jest.
Ale kita jak u tego, u lisa.
No.
Zobaczcie, już ładny. A to coś ciekawego. Ewidentnie urwany element od czegoś, wyrwany. Czy z wybuchu? Nie wiem, ale się domyślam. Badajcie to. Tam taki łysy las, a tutaj taki ładnie zielony. I tu gdzie ten ładny zielony? Taki fragment, chyba koninka jakaś. Chyba jakaś koninka dawno temu urwane, zerwane. Dalej trzeba szukać skarbów. Na samym wierzchu sygnał. Czyżby kopieja jakaś? A dupa nie kopieja. Jest złoto. Co to masz? Odłameczek. Ale wiesz, jak ładnie wyglądasz na tle tej
Splitter.
zielonych listków. O Jezus, wiecznie chodzący dzwonek. Jak nie telefon, to messenger, to WhatsApp, to coś tam.
Bardzo dobrze. Lubię rozmawiać z ludźmi. Tego typu sonda do takich poszukiwań czy na plażę jak najbardziej.
Jakiś czas później na leśnym trakcie znalazłem kilka łusek. I tutaj są dalej sygnały, a to takie ślepaki. Takie ło. I tutaj czaśnięte w sponkę. Ale ja nie wiem, czy one wystrzelone, czy nie, ja się nie znam na ślepokach. Tu są one ło.
Artur mówi ładne i zielone. A ja mówię mu, kamerę troszeczkę daj inaczej, bo widzowie nie widzą twoi.
Ty.
Do góry, do góry.
Poczekaj, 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 zobacz, Odyn.
No to ładnie nagraj, przynajmniej widzą. O, widzicie? Ja dbam o to, żebyście mieli ładnie.
O, ale tu jest twardo. No.
Ładnie i zielono, i z dobrego ujęcia. Mieszana, mieszana.
Ja.
O, taka zielona łuska.
Ale jaka patyna, taka wiesz, taka stara, stara.
Trętna. Stara, stara.
Obczyścimy.
Artur ma sygnała. Głębiej. I żelazny jest, i duży. A Artur tu szuka oręża.
Znaczy no, na szlaku handlowym chciałbym...
Orężu.
Wiesz co, nie wiem, czy to nie będzie podkowa jakaś stara.
Miecz i tarcza.
Tarczomiecz.
Tarczomiecz. O, już podniosło się.
Nie, jeszcze nie.
Co to będzie? O, jakiś podłużny przedmiot.
Dobra, z brony, tak? To jest.
Z brony, czyli też ostatnio coś takiego znalazłem.
Albo z brony nie. Nie.
Dziobak. Na palucha dajesz i dziobiesz. Artur miał tam dziwny sygnał i śmieje się z niego, że dzbanek rozwalił. <laughs> A my mamy wykrywacze metali, ale wykrywacze metali również pokazują dzbanki, ale zależy, zależy, zależy.
Zależy, właśnie.
Ale miał tutaj sygnał, no i kopał, kopał, no i się, patrzcie, do czego dokopał.
Dwa fragmenty ceramiki.
Dwa fragmenty, no.
Ten jest tutaj jakby lekko wstrzelony, więc zobaczymy, gdzie on tu gdzieś nie pękł.
No.
Ale to jest zupełnie inny ten.
I ja się...
Ale on...
Tak, jest cieńszy o wiele, nie?
Tak, ale ten wygląda naprawdę staro, ten kawałek ceramiki.
I teraz ja się z Artura śmieję, że dzbanek rozwalił, a on się zaczyna denerwować dla mnie.
Nie, ja się denerwuję, bo wiesz, mam dwa małe fragmenty ceramiki, ale tu nic więcej nie ma.
<laughs>
Nic zupełnie.
No i tutaj miałem sygnał i też miałem fragment tego dzbanuszka i bardziej tego szerokiego. Tak? Bardziej taki ten szeroki jest też. Ale nie jest taki sam.
Nie, to coś jeszcze coś innego. Co to jest? Może tu wiesz co, może tu było coś ciekawego i to tylko prace rolne tu rozwaliły. Te leśne.
No.
Oznaczymy to, zabierzemy, zrobimy z dokumentację.
No to... Jakbyście się zastanawiali, jak ceramika daje. Jak grunt, jak żelazo. Myk.
No właśnie, bo w gruncie rzeczy.
W gruncie rzeczy. A ten mały jak daje? Czy daje w ogóle? Czekajcie, ręka. Ręka sama nie daje?
No. Szukamy dalej ceramiczki. Ui. Psuja rozwalił dzbanek.
No właśnie chciałbym nawet go rozwalić, wiesz, ale trzeba go najpierw znaleźć, ale tu nic więcej nie ma. Zobacz, jak przeszukaliśmy i tylko dwa kawałki.
No, zaraz detektorami sprawdzimy. Artur spisuje koordynaty. Nie zapomnij tam napisać daty, żeby się rymowało, tak powiedziałem. A ja tutaj, wiecie, namierzyłem sygnał żelazny i dokopałem się do żółtego piaseczku. Nie wiem, czy on jest tu, czy on jest tu, czy on jest tam. Czekam na Artura. Przyjdzie z pointerem, namierzy, bo ja nie wziąłem pointer jak na poszukiwacza przystało. Nie wziąłem pointera. Artur powiedział, że trzeba tutaj jeszcze sprawdzić trochę to miejsce gdzieś w pobliżu. Znalazł jakieś miejsce, gdzie jakaś polepa mu wyszła, coś tam kopnął. A ja tutaj mam sygnał i patrzcie jaki... To nie jest drut, mi to wygląda na jakąś... Nie wiem, cholera wie co to jest. Strasznie dziwne żelazo. Tak czy inaczej. I z jednej strony tak jakby było puste. Zobaczcie. Z jednej strony tak jakby było puste, to nie jest jakiś taki hardy monolit, nie? To jest takie delikatne.
Ciężko powiedzieć, co to jest.
Jak to co? Kawał żelaza. Nie pierwsza już dzisiaj, ale ta taka starsza, aluminiowa, wiecie. Łobrączka. Który rok? Nie wiem, nie powiem. 58. 85. 36. Losowe. 96. PL 96. Teraz już na pewno. To już drugi dzisiaj, a jaki ładny. Ten mi się bardzo podoba, tego biorę. Ale fajny. Ale zarąbisty. O nie, to muszę zamazać, bo to jest ten. Konkurencja. Pauza!
Tak jest.
Artur powiedział pauza i patrzcie, co mi ta pauza przyniosła. Kopiejka? Kopiejka? Czy polmos? Kurde, bardzo, bardzo duży jest ten sygnał. I jest bardzo blisko sondy. Co to będzie, ludzie? Czy to będzie polmos, czy to będzie kopiejka? Czy to będzie polmos, czy to będzie kopiejka? Czy coś innego jeszcze? No gdzie to? Tu i coś wypadło. Moneta? Moneta? Nie. Wow. Guzik chyba jakiś.
No, takie kółko. Przed chwilą mówiłem Arturowi, że nie kopnąłem dzisiaj butelki, ale mam za to lufę z karabinu MG63, nieznaną jeszcze ani Niemcom nawet, ani ruskim, ani Arturowi. Widzicie, jaka fajna? Ja będę sobie tutaj w tle szukał, natomiast potrzebuję dłuższego ujęcia, żeby wam opowiedzieć jedną rzecz, która mi się przypomniała. Nie będę nawet kopał sygnałów, chyba że będę miał jakiś ładny kolor, to wtedy się zastanowię. Natomiast przypomniało mi się, że dostałem maila jakiś czas temu od studenta archeologii, który był zniesmaczony tym, jak wykładowca strasznie narzekał na poszukiwaczy i szydził z nich, po prostu z nich szydził. I w tym mailu była zawarta informacja o tym, że ten wykładowca, profesor bądź doktor, nie wiem, nie znam który, nie wiem na której uczelni, szydził przede wszystkim z tego, że poszukiwacze ubierają się w moro. I próbował dociec dlaczego i nie rozumiał tego. I śmiał się z tego, że jak moro nie zabiorą do lasu, to czują się gorsi, czy coś takiego, nie wiem, już nie pamiętam tego maila. Natomiast ja spieszę z wytłumaczeniem. No, jakby raz ten wykładowca poszedł na poszukiwania do lasu, na przykład po 2 czy po 3 dniach deszczowych, gdzieś, gdzie jest jeszcze o wiele bardziej bujna ta roślinność i jakby sobie te swoje ciuchy z komunii, jakieś garnitury potargał o te wystające gałęzie, całe upieprzył w błocie i potargał, to może by zrozumiał, że tani strój wojskowy z demobilu no jest dobry do przeciorania do lasu, ale no kumacie to? Na uczelniach szycą w taki sposób. <laughs> Ja gdzieś tego maila mam, ale tam osoba, która go pisała, prosiła o anonimowość, więc uszanuję to jak najbardziej. Ale no ja już słyszę to kolejny raz, że nawet potrafią ze stroju poszukiwaczy szukających w lesie szydzić. Po co tam, wiecie, po co tam brudzić moro tanie, które można wyprać nawet w jakiejś takiej pralce poza domem, gdzieś przy Carrefourze, w jakichś punktach do prania takich, wiecie, ciężko styranych rzeczy, jak można byłoby w garniturze z komunii wejść do tego lasu i no właśnie, i się na pierwszym drzewie zorientować, że wszystko potargane.
To z drzewa spadło.
Dokarmianie zwierząt. Saper się z czymś takim pała po godzinach.
Nie, tam ten, drzewo kiełbaskowe było. Zabraliśmy trochę.
<laughs> To jest pewien taki odcinek cały o kiełbas... Nie, to jak się te owoce nazywały? A brzydko, to nie będziemy mówić.
Teraz umyj.
Daleka z drugim. Mówię, co ty tak płaczesz, siedzisz, płaczesz? Ja mówię, ułoży się wszystko, Artur.
No nie, no patrzę tylko, wiesz, ułożę, no zobacz.
Co to?
Grot.
Wow.
No widzisz. Bardzo głęboko było, widzisz, odłamki też były, nie?
On wygląda, jakby tu miał 3 monety przyczepione. Zobaczcie, jedna moneta, druga, trzecia.
No.
Nie wiem, co to jest, nie dotykam tego, bo to wiesz, jak wygląda takie płaty rdzy, ale to jest trochę zaokrągłe. Tak jak w miejscu, gdzie to leżało.
Na ilu? Na 30?
No, widzisz tutaj tak, gdzie ta wybarwiona ziemia, nie?
Więcej chyba. Koniec poszukiwań. Na sam koniec grot wpadł. Coś fajnego, ale tacy jesteśmy trochę z energii wyssani. Poszukiwania nie były jakieś strasznie długie. Zresztą zerknijmy. 4 godziny około, 700 aktywnych kalorii, prawie 8 km. Kurde, 18 już jest prawie. I myk, mamy następny dzień pod Odyńcami. Wczorajszy dzień jeszcze mi wieczorem minął na jakieś spotkania z rodzinką i tak dalej, takie brednie po przyjeździe. Czyli brednie, no, żartuję oczywiście. I włączyłem się, żeby się z wami pożegnać, bo nie nagrałem ostatniego ujęcia. Myślałem, że coś tam jeszcze ponagrywam. I chciałem jeszcze wspomnieć o tym, że chronologia trochę się pochrzaniła. Mianowicie ten film miał być w niedzielę, a będziecie go mieli dzisiaj w czwartek. I film, który miał być na czwartek, będzie w niedzielę, ale ten film w niedzielę będzie gruby. Będzie bardzo gruby, tyle powiem. No. Mam nadzieję, że się podobało. I jak się podobało, możecie zostawić pierdółki. I trzymajcie się. Cześć!